Witam, na tym filmie omówimy sobie moje spojrzenie swing tradingowe na dwudziestego pierwszego do dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Które waluty warto kupować, które powinniśmy sprzedawać według mojego spojrzenia i mojej analizy fundamentalnej. Co oczywiście nie znaczy, że ja mam rację i trzeba patrzeć, czy raczej zwracać uwagę na to, co robi cena. Jeśli to się nie zgadza z moim spojrzeniem, no to ja tego po prostu nie handluję. Czy to real, czy to demo. Dobra, miesza z tym. Jeśli chodzi o Nową Zelandię, tam się kompletnie nic nie zmieniło w ostatnim tygodniu, więc możemy sobie naprawdę to podarować. Wszystko zostało tak jak było, wszystko jest neutralny bank, mamy neutralny sentyment dla N Z D, no bo nie widzę specjalnie powodu, dla którego miałbym kupować czy też sprzedawać nowozelandzkiego dolara. A jeśli chodzi o Australijczyka, w chyba zeszły czwartek, this week to było, były dane, już przeglądamy, Friday, Thursday, mamy, były dane właśnie na temat y, uczestnictwa w rynku pracy, jego przemowa i tak dalej. No jak widać, zaskoczyli bardzo pozytywnie w czwartek te dane z rynku pracy, jego przemowa tam raczej dużo nie zmieniła. A na dolarze australijskim zerknijmy na przykładowo aud U S D w czwartek. Czwartek to było siedemnasty, szesnasty, siedemnasty w nocy, tak? szesnasty, siedemnasty. I o której to było godzinie jeszcze? Trzecia trzydzieści. To pewnie to będzie czwarta. No zaskoczyły te dane pozytywnie, tam zrobili tylko dwadzieścia kilka pipsów. Takie no what the fuck. No ale dane zaskoczyły pozytywnie, a to co tam Lowe powiedział, to też jakoś chyba nic nie zmieniło z tego co pamiętam. Więc przynajmniej nic mi tam nie skoczyło w oko. Więc tyle jeśli chodzi o te dane. Neutralnie mój sentyment dla tej pary walutowej. Nie widzę specjalnego powodu, dla którego mielibyśmy kupować Australijczyka obecnie, ani sprzedawać Australijczyka na chwilę obecną. Teraz tak, jeśli chodzi o Europejski Bank Centralny.
W poniedziałek musimy, będzie trzy razy przemawiać prezydent Lagarde. Wątpię, żeby dodała coś nowego od siebie, jeśli chodzi o swing tradingowe spojrzenie na euro. Ale na ostatnim posiedzeniu E C B tam kompletnie się nic nie zmieniło, naprawdę. Oni powiedzieli w sumie, że są bardziej optymistyczni i że nie mają zamiaru, jakby to powiedzieć, gospodarki tam odhaczyć jej kroplówkę i dalej będą wspomagać. To jeszcze nie jest czas, kiedy trzeba się zastanawiać nad tym, czy już wystarczy tego quantitative easing, czy tam do druku pieniędzy i skupowania obligacji i tak dalej. Po prostu kompletnie brak zmian, jeśli chodzi o E C B. Więc tyle, jeśli chodzi o E C B. Na razie trzymają rękę na pulsie i będą robić to, co uznają za stosowne. Nie mają zamiaru podnosić stóp, ograniczać wsparcia dla gospodarki czy cokolwiek. Kompletnie neutralnie według mnie bank centralny. Ja i też nie widzę ani powodu do kupna, ani do sprzedaży euro. Nie mam specjalnego zdania na ten temat, po prostu euro. Jeśli chodzi o Fed i U S D, oczywiście oczekiwania inflacyjne są na pierwszym miejscu. Eee, ostatni komentarz, że inflacja w U S A jest tymczasowa. <laughs> Ostatnio na Fed w środę, jak się nie mylę, był, to powiedzieli, że może jednak inflacja jest bardziej długotrwała i zostanie z nimi na dłużej niż myślą. I tutaj sobie zrobię przerwę i do, doprecyzuję ten ostatni komentarz tutaj. No, także tak, inflacja może zostać z nimi dłużej niż myśleli. Może wcale nie jest taka tymczasowa i trzeba będzie coś zacząć działać. No i tak jak tutaj pisałem w zeszłym tygodniu, zmiana spojrzenia Fed i co się okazało? Fed w środę, F O M C byli bardziej optymistyczni na dot plocie. Było trzynastu do osiemnastu członków Fedu, którzy stwierdzili, głosowali anonimowo, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim, pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego widzą dwie podwyżki stóp procentowych na U S D. Ostatnio był to dwa tysiące dwudziesty czwarty. Rynek normalnie oszalał, jak to zobaczyli. Oczywiście Powell wyszedł o godzinę, czy tam pół godziny później, o pół godziny później, o dwudziestej trzydzieści i zaczął, starał się zmiękczyć trochę to, że powinni brać te dot plot, to całe głosowanie na temat przyszłych stóp, podwyżek stóp procentowych i tak dalej, z odrobiną garści soli, czy coś tak w ten styl.
Że nie powinni uzależniać od razu się teraz od tego, że Fed już zaraz będzie coś ograniczał skupy aktywów, przestanie drukować pieniądze i już zaraz, już za niedługo będzie się coś działo na U S D i powinniśmy kupować U S D, dosłownie kupuj plotkę. Staram się to zmiękczyć, no rynek swoje. Jeśli oni widzą, że komentarze z Fedu są, gdzie tutaj bank, no, bardziej optymistyczne komentarze, komentarze Fed, że dane jednak są dobre, a inflacja zostać może z nimi na dłużej niż im się to wydawało, więc trzeba będzie zacząć coś działać. Jeszcze może nie teraz, ale już są takie pewne, jakby to powiedzieć, wskazówki, może rynek podchwycił, że to są wskazówki na to, że Fed już zacznie coś zaraz zmieniać w swojej polityce monetarnej i jeśli oni przyspieszają o jeden rok szybciej podwyżki stóp procentowych przez większość tych, to może już niedługo zaczną coś zmieniać w swojej polityce monetarnej, więc ja tego nie widzę, żeby to było takie e, jasne i czytelne e, odnośnie dolara amerykańskiego. Ja widzę to teraz obecnie tak, że kupujemy plotkę. I wykres to pokazuje też, jak spojrzymy, nie wiem. Tutaj macie dzienny wykres, tu macie środę, to było szesnasty, piętnasty, szesnasty. szesnasty to jest tutaj, to jest to. Już wam zaznaczam strzałką, no to możecie sobie sami sprawdzić na wielu parach z U S D, że szesnastego no to chlapnęło i polecieli i nie ma co zbierać. To samo na złocie się pojawiło. szesnastego i obligacjach, czy rentowności obligacji amerykańskich. Tutaj jest szesnasty. Też złoto chlapnęło. Normalnie punkt zwrotny dla złota. Rynek kupuje dosłownie według mnie obecnie plotkę. Znaczy się wyprzedza Fed. O, może tak bym powiedział. Fed jeszcze nie mówi wprost, że będą zmieniać coś w polityce monetarnej, że przestaną drukować pieniądze czy coś, a rynek już ich wyprzedza. Już trzeci raz chyba łapiemy mm, <laughs> szczyty, dołki na U S D w tym roku, jak się nie mylę. Kiedy rynek stara się wychwycić, że Fed już zmienia politykę monetarną. Tak jak mówiłem, według ich bardziej optymistyczne komentarze są, jeszcze nic nie zmieniają, to jeszcze nie jest ten moment, starają się uspokoić rynek, ale rynek wie już swoje. Jeśli jak zobaczyli ten dot plot trzynaście na osiemnaście, widzi podwyżkę w dwa tysiące dwudziestym trzecim, rok szybciej, no to już za niedługo pewnie zaczniemy coś tu zmieniać, więc oszaleli i kupujemy plotkę według mnie, jeśli chodzi o U S D.
To na razie sentyment byłby właśnie kupujemy plotkę. Jeśli chodzi o Bank Anglii, no tutaj było napisane, restrykcje do końca czerwca miały być zdjęte. No miały, ale zostały przeniesione i są teraz, będą na dłużej niż do końca czerwca, bo jest wariant Delta w Wielkiej Brytanii, który tam psuje. I przeniesienie lockdownów na dłużej niż do końca czerwca miało spowodować na funcie według mnie spadki. No a co z tego wyszło, to tak jakby rynek był już przygotowany na to, że oni, czy funt, funt, czy właśnie Wielka Brytania, funt, że jak się tylko pojawi właśnie, to jest znowu szesnasty, jak się pojawi te właśnie wzmianki o wariancie Delta, że te całe restrykcje zostaną przedłużone, to funt miał spadać, a rynek to przyjął tak, jakby już to dawno wiedzieli, oczekiwali, że to już jest pewniak i tam się nic nie zmieni i tak dalej. Neutralne, tak, komentarze, no oj, oj, tu to trzeba poprawić. Pozytywne. Ostatnie komentarze były pozytywne z Banku Anglii. Można by tak to ująć. Komentarze były pozytywne z tego, co ja czytałem, że już jest lepiej, już jest całkiem nieźle, już prawie wróciliśmy do poziomu sprzed pandemii, jeśli chodzi o gospodarkę Wielkiej Brytanii. Na co zwrócić uwagę, no to oczywiście Bank Anglii, głosowanie w czwartek i oświadczenie. No, na chwilę obecną kupno według mnie było ostatnio na chwilę obecną. Ja bym się jeszcze wstrzymał na neutralnie, bo mamy ten cały wariant Delta i może się odwlec to rozmrażanie gospodarki w Wielkiej Brytanii. Co za tym idzie, Bank Anglii też może stwierdzić, że to jeszcze nie jest czas, żeby coś tutaj zmieniać, bo jeszcze nie wyszliśmy z pandemii, więc na chwilę obecną bardziej bym się nastawił na neutralnego funta. Niby są jakieś, jakby to powiedzieć, ludzie są zaszczepieni i tak dalej i niby się to ma jakoś ruszać, ale restrykcje zwracają i powi- chyba będą powyżej czerwca te restrykcje, więc jeśli chodzi o Bank Anglii, to neutralnie. Jeśli chodzi o S N B i B O I, ostatnio był w piątek Statement, oświadczenie z Banku Japonii i konferencja prasowa i tam się kompletnie nic nie zmieniło. Wręcz przeciwnie, nawet Kuroda starał się hmm, przekonywać, że U S D ma, czy Fed, Fed może tak to ujmę, że Fed ma mm, powody do tego, żeby zacząć tam podnosić czy zmieniać swoją politykę monetarną, żeby tylko U S D J P Y poszedł wyżej, bo im to zależy, Japonii, na tym, żeby U S D J P Y poszło wyżej. Więc jeśli chodzi o Japonię, tam się kompletnie nic nie zmieniło, o C H F też się kompletnie nic nie zmieniło, Bank Kanady, z jego przemowy raczej ja tam nic nie wychwyciłem, czy tam coś ciekawego było. Mogło mi coś umknąć, ale na chwilę obecną ja widzę nadal Bank Kanady raczej jastrzębio i sentyment dla Banku Kanady i kanadyjskiego dolara jastrzębio według mnie. Jeśli chodzi o W T I, oczywiście też jastrzębio, co oczywiście koreluje pozytywnie z Bankiem Kanady. Droższa ropa, lepiej dla Kanady, bo są jednym z największych eksporterów ropy, więc to tam się dobrze zgadza. Jeśli chodzi o złoto, no to obserwować właśnie politykę U S D i Fed. Był neutralnie, teraz bym przeszedł, może kupuję plotkę. Sell gold. Tak bym to opisał. Lecę za rynkiem, jakbym miał lecieć, to właśnie za rynkiem i kiedy dolar jest silniejszy, no to złoto traci, więc lecimy za tym i jeśli rynek stwierdza, że kupuje plotkę odnośnie U S D i zmiany w polityce monetarnej w przyszłości już niedalekiej w U S D, no to sprzedajemy złoto. Teraz tak, przejdziemy sobie do tych wykresów. W ostatnim tygodniu pozabezpieczałem mnóstwo transakcji. Jak widać, W T I wskoczyło na take profit jeden do jeden. Po OPEC, nie wiem, którego to było, trzydziesty pierwszy zero piąty. Stwierdziłem, że no, według mnie są silne fundamenty. Dobra, więc tak jak mówiłem, to jest stara transakcja. Po, po to jest konto moje demo, na którym testuję te moje analizy fundamentalne. I ostatnio właśnie wskoczyło w zeszłym tygodniu take profit jeden do jednego na W T I. Po OPEC stwierdziłem, mówiłem tydzień czy dwa temu, że trzeba kupować ropę według mnie. G B P J P Y, tutaj już nie ma tego zaznaczone. Dobra, jest. Kupowałem funta, doszło chyba jeden do jednego, jak się nie mylę, i się cofnęło. Zaraz sprawdzimy.
G P P J P Y. Szybciej. No, tutaj jest więcej transakcji z tego, co widzę na G P P J P Y. To jest z ostatniego tygodnia. Z czternastego do dziewiętnastego. G P P J P Y. No. Oczywiście mój money management też się ostatnio zmienił i to samo przeniosę, co robię na intraday, przeniosę tutaj. Obecnie wynik tam jest dodatni z zeszłego tygodnia tysiąc czterysta. W T I już pokazywałem, G P P U S D. Co się tu wydarzyło? A to był jakiś misclick. To jest jeden dolar. G P P A U D. Yy, zerknijmy, bo byłem też nastawiony na kupno G P P A U D, no a jednak zamknąłem i stwierdziłem, że to nie jest teraz moment na kupno funta w porównaniu do Australijczyka, że ten wariant COVID, przedłużenie restrykcji i tak dalej, że to nie pyknie. No, funt jednak trochę pojechał do, do góry, no. Trzeba było się trzymać strategii, tak. C A D J P Y, tak jak widać, tu był Bank Kanady, sentyment był na kupno, strategia powiedziała wyłazić mi tutaj, musisz zabezpieczyć zyski i tak dalej, bo trend się skończy. No to wyszłem i zyskałem trochę. No i A U D C A D jako ostatnia transakcja zabezpieczona w zeszłym tygodniu. To wyglądało tak, że właśnie Kanadyjczyk według mnie był bardziej, jest bardziej na kupno niż Australijczyk, no i zabezpieczyłem tam zyski. No obecnie w tym tygodniu tysiąc czterysta na plusie. Obecnie portfolio equity wygląda tak, że jest dwa tysiące czterysta trzydzieści sześć na plusie. W T I działa obecnie nadal. Moja transakcja tutaj doszła jeden do jednego, tu został przestawiony na B E P. Euro U S D, no trochę się zgapiłem po tym F O M C. Trzeba tutaj dopisać sobie, że to było F O M C czy F E D, czy jak tam sobie napiszemy F O M C i neutralne euro, a silny U S D po F O M C i w tych dot plotach, no to trochę się zgapiłem, ale plus pięćdziesiąt pipsów jest N Z D, U S D, to samo. Dopiero w piątek żebym się mm, ocknął, czy pomyślał o tym. I tutaj był F O M C. Tak, szesnastego. N Z D neutralny, a U S D silny, G B P U S D też mam teraz na sprzedaż chyba, bo G B P stało się dla mnie neutralne bardziej, a kupujemy plotkę odnośnie Fedu i dolara amerykańskiego. F O M C osiemdziesiąt trzy pips. U S D C H F, no oczywiście też C H F, nie widzę kompletnie żadnego powodu do, do kupna, za to U S D kupujemy obecnie plotkę, zobaczymy, jak nas to wyniesie. Yy, aud U S D to samo, kupuję obecnie plotkę po F O M C, że już bliżej niż dalej będą zmiany w polityce monetarnej w U S D. Gold, no oczywiście czym silniejszy dolar, tym złoto słabsze, jak widać poleciało, no pięknie. Po F O M C rynek chyba chwycił haczyk, że to już jest bliżej niż dalej, więc ja nie mam zamiaru się kłócić z tą opinią i obecnie na equity jest tak. Jeśli chodzi o ten mój challenge darmowy summer, czy jak tam, który jest w... Już wam pokazuję, tutaj summer plan na Fiverr, jeśli ktoś jeszcze nie wie, pisałem na grupie na Facebooku i tu jest summer plan i możesz tam zrobić za darmo, oni to dają, że możesz zrobić trzy challenge i wtedy możesz sobie kupić za trzysta baksów konto chyba na siedemdziesiąt pięć ka czy sto ka i pięćdziesiąt na pięćdziesiąt masz podział. Zresztą to sobie tutaj możecie wejść na ten link czy jakoś i sprawdzić, jak to wygląda. No stwierdziłem, nie mam nic do roboty lepszego. Obecnie poprawiłem mój handel jeszcze bardziej niż ostatnio i bardziej ostrożnie handluję niż ostatnio, jak to było na yy, jak to się nazywa, F T M O. No i obecnie mój balans wynosi sto siedemdziesiąt siedem na plusie w zeszłym tygodniu, jak zacząłem to robić. Cała historia. Raport. Yy, tak. I obecnie tutaj jest moja historia tych moich trade'ów. Jak to wygląda. Wygląda ta moja krzywa tak. Obecnie w tym całym pierwszym tygodniu na tego próby zrobienia tego challenge'a dla nich nie ma limitu czasu, więc nie spinam się i powolutku sobie grzebię na tym demku. To muszę zrobić tylko trzy challenge. <laughs> A później mogę sobie u nich kupić sto ka czy tam siedemdziesiąt pięć ka konto.
I będzie podział pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i nie ma żadnego limitu czasu, można przetrzymywać e, pozycję przez weekend i chyba nie ma też problemu z tymi danymi. I handlujesz jak chcesz, tylko tam inne zasady są, jeśli chodzi o ryzyko i tak dalej. No, to sobie sami przebadacie. No, tak wygląda obecnie moje konto w tym Fivers i pierwszy tydzień. Bardzo ostrożnie sobie tutaj dłubię, bo mogę niewiele stracić. Dobra, no i to chyba będzie wszystko, jeśli chodzi o ten swing trading. Yy, mam nadzieję, że się filmik podobał, że moje pomysły, spostrzeżenia, które tutaj zapodaję wam, są użyteczne. Jeśli tak, to dajcie łapkę do góry. Masz jakieś pomysły, sugestie, nie zgadzasz się z czymś lub masz jakieś pytania, no to pisz w komentarzach. Zawsze chętnie postaram się pomóc lub odpowiadam. No i co jeszcze? Subskrybuj, jeśli chcesz zobaczyć więcej moich filmów. Postaram się robić częściej vlogi. W zeszłym tygodniu miałem zrobić live trading, no ale handel na dwóch kontach mnie trochę tutaj nie pozwolił tego robić. Testuję jeszcze tam jedno konto w demko i testuję pewne podejście z dużą dźwignią finans, z dużym lewarem, może tak to ujmę, i jeszcze tam to właśnie Fiverr zrobię. Może w przyszłym tygodniu zrobię. No i vlogi postaram się robić częściej, jeśli będę miał jakieś ciekawe wnioski dla Was. No dobra, to będzie wszystko. Dzięki za oglądanie. Pamiętaj, daj łapkę do góry, subskrybuj, jeśli chcesz zobaczyć więcej moich filmów. Jakieś pytania, pomysły komentuj w sekcji komentarzy. No i dzięki za oglądanie. Do następnego razu. Nara.